Make, make, make you wanna go nuts, nuts, nuts. Make you wanna jump after you throw up.
Siemka wszystkim. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na unboxing paczki, którą yy, nabyłem. Może Wam powiem, gdzie kupiłem dopiero pod koniec. Zobaczymy w ogóle, jak ta paczka wygląda. Yy, zamówiłem sobie parę zestawów właśnie na, na testy na grudzień. A że były wyprzedaże, wyprzedaże na takim jednym sklepie, to skorzystałem z okazji i pokupowałem parę rzeczy. Także zobaczymy, czy wszystko po, po wysłali. No, styropian już, jeszcze nie otwarta paczka, już się sypie. Zobaczymy, czy w ogóle będzie jakieś zabezpieczenie styropianowe w środku. No pewnie, że jest. Poszty w mordę. Tekturka. Dobra, spróbujemy jakoś tak, żeby jak najmniej tego styropianu wyciągnąć. Powiem Wam, te zestawy to wyglądają faktycznie jak, jak z gardła wyciągnięte. Więc reklamy sklepu nie będzie. A powiem Wam, wysłałem specjalnie maila, żeby był wysłany czysty, ładnie zapakowany, bo niby dla, w prezencie dla kolegi. No ale no, widocznie mieli to w dupie. Tu mamy zestaw gigant. Mam nadzieję, że wszystko stąd wypali. To jest jakiś wulkan, ale pognieciony jak... No strasznie to wygląda. Następnie mamy Superstar. Też tak samo taki duży zestawik. No ten to już o wiele lepiej wygląda niż tamten, bo tamten to jest normalnie bez komentarza. Dużo fajnych pierdółek. Zobaczmy.
Następnie mamy tak, następny zestaw to są rakiety bombowe. Kalejdoskop. Jest tutaj osiem rakiet, raz, dwa, trzy, cztery, osiem rakiet, takich kulek. Potem pokażę Wam z bliska, jak to wygląda. <clears throat> Następnie mamy zestaw Mega Set. Wygląda tak, no to trochę większy. Tak to wygląda. Ten już bardziej taki, no, mniejszy, chociaż Wam powiem, że musiały te zestawy bardzo długo leżeć. One tu są po, po, folia podziurawiona. Tu mamy znowu rakiety bombowe, tylko że teraz inne, bo nie takie kulki, tylko no kul, kulki, ale zakończone właśnie tak jak rakieta, trójkątem. To jest World of the Stars. Bo wszystkie te oczywiście zestawy to są firmy Keller. Zobaczymy, czy chociaż te zestawy są w miarę godne uwagi. A że była przecena, no to można było zaryzykować i zobaczyć. Yy, tu mamy taką wyrzutnię. Nie wiem, czy to się otworzy. Więc już, żeby wam pokazać. To jest wyrzutnia. Jak ona się nazywa? Sakura. Ja, ale powiem wam, jeszcze nigdy nie, nie, nie miałem czegoś takiego jak dwa ląty. O. Nie ma jednego, tylko są dwa. O co tu chodzi? Zaraz wam od-, pokażę, bo to już jest tak roztegowane. Mamy dwa ląty do odpalenia. Może nie wiem, czy to jest wybór. Zobaczymy na teście, jak to będzie wyglądać. Czy się zapali. No, na razie się tym nie będę bawił. Tu jest wyrzutnia taka w, w ochronnym opakowaniu. Też pierwszy raz się spotkałem, spotykam z czymś takim. To jest pudło. Otworzymy, zobaczymy, jak, jak wygląda na środku.
To jest, yy, wam nie właśnie nie powiedziałem, to jest wyrzutnia graffiti, dwanaście strzałów. Teraz wyjmę, pokażę jak, jak wygląda. Jest też podwójny ląd? Też jest podwójny ląd. jeden, dwa. No, wygląda ona tak, dwanaście strzałów. Yy, dwadzieścia pięć milimetrów kaliber. sto siedemdziesiąt gram. Chyba prochu. Czas trwania efektu piętnaście sekund, wysokość czterdzieści trzy metry. Zobaczymy, co to za efekt będzie z tego. To by było na tyle z tych rzeczy. Aha, tu jest jeszcze takie gówno małe. Ja pierdzielę, myślałem, że trochę, trochę większe to jest. Zamówiłem sobie taką fontannę J Z sześćdziesiąt pięć Mistrzowie Ognia od Jorge. Była w, za, w Pirobajerach za grosze, za złotówkę. Dla cieka- z ciekawości właśnie ją zamówiłem. Myślałem, że to troszkę większe będzie. No taka zwykła jak zestawa. No więc tak, to by było na tyle. Tak jak mówiłem, yy, testy właśnie zestawów yy, fajerwerków, rakiet będę robił w grudniu. Znaczy w grudniu będą już, yy, na pod, pod, pod początek grudnia będę zaczynał właśnie wgrywać filmy zestawów. I tak będzie, postaram się dwa filmy, trzy filmy tygodniowo z zestawami wrzucać, żebyście mieli właśnie wcześniej co kupić sobie na Sylwestra, co się opłaca, czy co się nie opłaca, żebyście wiedzieli na przyszłość. Także pokażę Wam teraz, jak to wygląda wszystko z, z bliska. No z bliska to wygląda tak. Powiem Wam, najgorszy zestaw to jest właśnie ten gigant. Strasznie on wygląda. Scharatany nieźle. No tutaj może tak nie, nie widać, ale tu mamy ten Superstar. No już ładniej wygląda. Kalejdoskop, te rury, właśnie rakiety bombowe, Magaset. Yy, tutaj mamy World of the Stars, właśnie też rakiety bombowe. Wulkanik malutki, ten od Jorge. Graffiti, dwunastostrzałówka, wyrzutnia. No i tutaj mamy Sakurę właśnie. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Czy się opłaca w ogóle coś takiego kupować. To by było na tyle. Jeśli się filmik zestawu podobał, dajcie lajka i subskrybujcie mój kanał. I oczywiście mile widziane udostępnianie mojego kanału. Dzięki, do następnego razu.